Potrzebuję kogoś, kto by mi wykrył więcej min. O. Dobra, tylko dwie. Ja wiem, że jest na pewno więcej niż tylko dwie miny. No cóż. Tu trochę się postrzelamy. Jakie macie szanse na trafienie? No, całkiem niezłe. Ale trafiajcie. No dobra. I ktoś zyskał poziom. Znowu zszywacz! Do boju zszywacz. Jesteś niesamowity. Nic nie robisz. A zyskujesz poziomy. Dobra. O kurczę, to było naprawdę bliskie spotkanie. No dobra, zszywacz. Mam dla ciebie bojowe zadanie. Dobra, ty tego nie zrobisz. To nie była najmądrzejsza taktyka rozbrajania min w mojej historii. No dobrze, jeszcze raz. O rany. Dobra, załatw ich od razu, proszę cię bardzo. Okej, może ty rozbroisz jakoś bezpiecznie te miny. No strzel w końcu, traf. Okej. I pominie. Okej, teraz będę bardziej ostrożny.
No luneta, rozbrój ją. To jest najbardziej zalecany... Au! To nie było miłe. Okej, kolejna mina za mną. Dobra, nie będę lecieć tym asfaltem. Nieprzyjemnie mi się on już i tak kojarzy. I po minie, okej. Może zapiszmy, co? Dobry pomysł. Ej, nie marnuj mojej cennej amunicji. No, jeszcze masz sporo, ale ja wolę chuchać na zimne. Czy są dość oddaleni? No, mam nadzieję. Ponieważ zamierzam zrobić BUM! Jeszcze raz, jeszcze raz. Ech. Okej. Zszywacz. No cóż, to chyba będzie ostatnie użycie tego zestawu. Ale skorzystasz ze swoich cudownych umiejętności. Mam nadzieję, że tak. Okej. Nadal puste. Gdzie się kończą te miny? To jest pytanie. Ciekawe. Okej. Dobra, wyłącz się. <clears throat> Dobra, ta misja jest długa i na pewno dosyć nudna. Ale trudno. Nie przejmujcie się, ja też jej nie lubię. No już, załatwcie go. Zdołał wam zwiać. Znów.
Aha, oni są na dachu, okej. I nie wiem, do czego strzelam. No, kamienie, okej. I czy coś jest tutaj ciekawego? Nie. Nic ciekawego, wszystko puste. No może oprócz drabinki. No, skorzystam. Zobaczmy, co mieli ci cywile, którzy ochoczo częstowali nas koktajlami. Dopalacz i noże do rzucania. I kamienie. Postrzelałem się chwilę tędy. Bang, bang, bang i po tobie. Na razie nie chcę ryzykować <laughs> przejścia tamtędy. No tu chyba już miny się kończą. No tak, to jest cała inteligencja. Kazałem mu strzelić. Nie, nie wiem, rozbijać mu czachy kolbą. Celnie to robicie, koledzy. Naprawdę celnie. Z czego wy strzeliliście tak celnie? No, skorpiony. No dajcie spokój. Okej, wszystko kolejny raz zostało zagrabione przed nami. A te pieski to chyba tylko i wyłącznie element dźwięku. Okej, to znaczy, że on jest tutaj. Więcej skorpionów. Nie wiedziałem, że skorpiony w strzałem pojedynczym są takie skuteczne.
O, to jest radioaktywny wyciek. Jeśli coś takiego pojawia się u was w łazience, to nie radzę się zbliżać. I chyba uciekaj. Ale miałem fuksa. A może zapiszę. To było naprawdę fuksiarskie. Mam jeden punkt wytrzymałości. No cóż. No, podczas tej sesji nie przejdę tej misji. Wydaje się ona zbyt długa. No, ale tym optymistycznym akcentem, tym jednym punktem wytrzymałości kończę tę sesję. Zagrajmy Fallout Tactics. To lavoscore i życzę wszystkim oglądającym miłego dnia.